Zanim rozpoczniemy film, chciałam przyjść do Was z dwoma słowami wyjaśnienia. Jeżeli odnosicie wrażenie, że na tym materiale brzmię na osobę smutną, zmęczoną, niewyspaną czy przygnębioną, to macie rację. Materiał ten bowiem powstał 2 dni po tym, kiedy musiałam uśpić swojego psa. Nie mówię Wam tego, żeby jakkolwiek wpłynąć na Wasze emocje, wywołać współczucie, a jedynie chciałam mieć jasną sytuację, że jeżeli ktoś faktycznie gdzieś wyłapie, że brzmię inaczej niż na co dzień, inaczej niż na poprzednich materiałach, żebyście nie musieli się po prostu domyślać, o co chodzi, lecz mieli jasną sytuację. Druga rzecz, czuję jakąś taką wewnętrzną potrzebę wylewania tego żalu z siebie, oczyszczania się. A teraz, gdy już to z siebie niejako wyrzuciłam, zapraszam na materiał. Zapraszam Was do rodziny Lincoln. Na samym początku, zanim jeszcze ruszymy z jakąś taką większą rozgrywką, chciałabym wyprowadzić jedną z sióstr. Aha, powyprowadzane. Mija jest już w pracy. Kurczę. Wiecie, planowałam Miję już wyprowadzić i wprowadzić do Kordiala, żeby no jakby tą turę rozgrywać już nią u niego. Tylko no, jak widać, jak zawsze musiało nie wyjść. Emanuel, tak z rana dopiero wstałeś. Aha, bo ty głodny jesteś, parszywie. Weź sobie szybko resztki. Stacy to samo. Moje drogie Simy, czy wy nie potraficie o siebie zadbać? Czy naprawdę waszym zdaniem najlepszą opcją na zaspokojenie głodu jest chlanie drinków? Patryk powraca z przerwy na lunch i zauważa model pociągu na biurku swojego współpracownika. Kolegi jeszcze nie ma, ale mały pociąg wygląda naprawdę fajnie. Czy Patryk powinien się nim trochę pobawić, czy przyjść później, gdy kolega będzie na miejscu? On pochodzi generalnie z takiej też większej rodziny, więc myślę, że on był po prostu nauczony zawsze się dzielić. Ale czy to nie znaczy, że na starość właśnie chciałby sobie to odbić? Że musiał, wiecie, ustępować młodszej siostrze? Myślę, że baw się tym. Pokusa lśniącego pociągu jest zbyt wielka, aby Patryk zdołał się jej oprzeć. Zaczyna się nim bawić i zauważa smugę brudu. Używając swojej koszuli wyciera smugę, tuż zanim powrócił kolega. Uf. Zaczynają ożywioną rozmowę na temat zabawkowych pociągów i Patryk zaprasza kolegę do swojego domu, aby dokończyć rozmowę. Darek idź se. Darek otwórz, haha.
Darek, otwórz! Panie Darku, też możemy prosić?
Stacy, za chwilkę będziesz grubiutka, więc musimy też popracować i nad tobą, wiesz? I przydałby się majster, bo widzę, że komputer się fajczy. Jeszcze troszkę przed pracą sobie tutaj popedał. A, ty masz wolne dzisiaj. Dobra, to tym bardziej. Aha, ty chcesz być najlepszym z Heather. No i pięknie. I Emanuel znowu szczęśliwy.
Ciekawe, czy przeżyje tą
No, Patryk chce przeprowadzić Shona. No super, przyprowadź, niech będzie. Nawet jakoś nie kojarzyłam, że oni razem pracują. Powiedz, czy masz wyższą chemię z Seanem. No oczywiście. I myślę, że może byśmy zorganizowali dzisiaj wesele. Patryk jest w domu. Stacy jest w domu. O której będzie Mika? O 18:00. No to akurat można powolutku o tym myśleć. Wiesz co, to może troszkę byś się przespała tą godzinkę, to akurat wróci Mika i możemy myśleć nad imprezą. Oczywiście pewnie wszyscy się będą lali po ryjach. Chyba że dawne konflikty już się wyciszyły, kto wie. Tylko jeszcze Mia też by musiała się umyć. Chodź tu. Dobra, tylko kim byśmy musieli zorganizować imprezę? Tu jego rodzina, oczywiście starego nie zaprosisz. Przykro mi ojciec, podpadłeś. Stacy by sobie najwyżej Jacksona doprosiła. Myślę, że chyba Patrykiem zrobimy imprezę, faktycznie. Więc Patryk, kończ tam te gry. Oczywiście kompletnie nie pamiętam, nie mam pojęcia, co mają jako stroje wizytowe. Bo znając mnie, bynajmniej nie zadbałam o to, żeby zmienić im stroje wizytowe na jakieś takie bardziej adekwatne. No i właśnie dlatego nie zaprosimy cię na wesele. Dobra, przyjaciół. Jeszcze byśmy musieli może Yvette. Są nazwiskami, dobra. Yvette ma jakie nazwisko? Yvette ma dalej nasze nazwisko, co nie? Ona nie jest Cordial, ona się nie hajtnęła w końcu. Penny Monet może, o proszę. Może Luka, może jakaś drama będzie, jak Penny się do kogoś zacznie przedstawiać. Liama. Mamy Yvette, czy nie mamy Yvette? Nie, nie ma Lincolnów, więc musimy sobie ją znaleźć. K. O, już myślałam, że jej nie znasz. Evelyn też zaproś. Gordona może niekoniecznie. Ale bez Gordona Yvette będzie mniej przypałowa. Kurde. Dobra, bo za dużo tego będzie.
No shit, Sherlock.
Dobra, ja wywalę wszystkich, którzy nie są, wiecie, grywalnymi simami. I tak ich zostanie mega dużo. A w ogóle trzeba rzeczy kupić. Brawo, ja robię imprezę, a nie mam absolutnie nic. Dobra, więc przygotowałam tutaj kilka stołów, żeby mogli sobie zjeść. Czy to torta, czy za chwilkę podamy tutaj jedzonko. Może Emanuel, o, bo on jest wolny, to on to zrobi szybciej, ta się jeszcze umyje. Tu mamy łuk weselny. Ewentualnie jeszcze jakieś światło, o, kupię, żeby coś tam było widać, co się dzieje. I to wszystko, myślę. Dobra, myślę, że tyle oświetlenia wystarczy. Aha, chyba idą goście, bo straszna ścinka. A biorąc pod uwagę, jaki tłum zaprosiliśmy, to mam nadzieję, że ta gra nie wybuchnie. Nie dawałam oczywiście szampana, bo z racji na to, ile tu ludu nadciąga, To nie miało sensu, przecież jak oni by się wszyscy rzucili do tego szampana, a potem wszyscy na kibel. To byłby jakiś Saigon. O nie! <laughs> Widzę, że niektórzy są w sukniach ślubnych. No, bywa. Justin wygląda, jakby przyszedł tutaj drinki podawać. <laughs> No cóż, myślę, że możemy powoli zaczynać to przyjęcie, bo zanim oni się tutaj wszyscy zbiorą, to będzie poranek. Oczywiście goście zamiast się zająć nami, łukiem weselnym, to się rozleźli po domu jak jakieś robactwo. Idą. Tylko Patryk się zablokował. Patryk, ty tu jesteś potrzebny, wiesz? Ej, w czym masz problem, Patryk? Patryk? Jakby się nie zorientował, to jest też twój ślub, wiesz? Starczy krzeseł. Wychodzi na to, że starczy. A Alfred? Nie wiem, co robisz, ale przestań.
Ibsen.
Nie płoty.
Marfishan.
Oh.
Lefratamlakino.
Popote pa mone.
Ofal.
Mhm.
Ibatsa. What?
Lepese.
Więc Stacy jest od teraz Stacy McGregor. Aha, czyli go zaprosiliśmy? Znaczy Patryk Leo. Ale nie, no przecież jakbyśmy Leo zaprosili, to on by był w garniturze. Chyba przełaził, znowu nam chciał gazetę ukraść i stwierdził, że się wbije na krzywy ryj. A jaki smutny, że go syn nie zaprosił. Coś tam chyba zaczęło docierać. Dobra, lampę po prostu przeskakiwał. Dobra, chodźcie pokroić torta. No, powiedziałam, chodźcie pokroić tort. W czym macie znowu problem? Przepraszam was za te lagi, ale sami widzicie, ile to jest ludu. Ale no wiecie, to jest jakby nie patrzeć pierworodna samego burmistrza miasta. Więc raczej on chciałby zrobić huczną imprezę. Chciałby się pokazać, udowodnić, że oj, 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 że dla swojej córki wszystko co najlepsze. Ty byś może wykorzystała okazję i jak namierzymy Justina, to troszkę czasu z nim spędziła. Justin, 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 chodź tu. Dobra, tam wesele weselem. Ale ona powinna się skupić też na pielęgnowaniu swojej miłości, zwłaszcza, że no, spadaj, łysapało. <laughs> Zwłaszcza, że wiecie, na ślubie swojej siostry mogłaby poczuć, że i ona chce takiej imprezy. Ciekawe, czy Justinowi też udzielił się nastrój.
Nabnov. Ramatablo.
Guitar?
Kin. Roman.
Super.
Bloody.
Oh, mala sabula.
No świetnie, cieszę się bardzo.
Mala sabula leva. Oh, van lev.
Oh,
<laughs> Może tak na ślubie chamsko się oświadczać. Wiecie, tak trochę wygląda, jakby próbowała skraść tą imprezę dla siebie, ale z drugiej strony, czemu miała tego nie zrobić? A, ci do domu przyszli jeść. Sprytnie, sprytnie. Tylko ja nie wiem, kto będzie po tym weselu sprzątać. Chyba poczekamy na Darka Lato. Nie lubię tego Sima, więc troszkę się nad nim chętnie poznęcam, zostawiając syf. Idź tutaj, pocałuj gorąco pana młodego. W końcu to wasz dzień, wszystkie oczy skierowane na was. Sean potwierdził. I o dziwo póki co widzę, że nie ma żadnych dram. Wszyscy się tu jakoś dogadują. Aha. Chyba powiedziałam to trochę nie w porę. Stacy, to miało zostać dla Darka. Po co to sprzątasz? Przecież ty nie jesteś chyba jakaś nad wyraz schludna. No właśnie. Wiecie, fajnie było też zrobić taką imprezę większą, bo w tym momencie jest szansa, że Simowie, którzy się jeszcze nie znali... Oho, Felicity się wykrusza. Te starsi ludzie już idą spać. Ale kończąc myśl... Jezu, i porównajcie sobie Felicity i Penny. A one w podobnym wieku, haha. W każdym razie kończąc myśl, fajnie zrobić taką imprezę na więcej ludzi, bo ci Simowie wtedy też być może nie wszyscy się jeszcze znają. Aha, zaczyna się. <laughs> Aha. Wojna o kibel. I daje to jakąś taką szansę, że kto się jeszcze nie zna, to się być może pozna. No Zoe idzie, bo się nie dali jej wysikać. O kurde, Elena tu stoi i zajmuje kibel tylko dla siebie. Następnym razem to i to i wam naustawiam. A na górze kibel? Tak samo kolejka? Na górze widzę, że tutaj takie jakieś dziwne spotkania się robią. Interesujące. Ale dobra, impreza się skończyła, goście się rozchodzą. Tylko żebyście wy... Dobra, wy tu już czekacie, więc spoko. Żebyście limuzyny nie przegapili. Powiecie, jak tam było tyle simów i oni wszyscy by zaczęli wychodzić, to na bank ktoś by mi się zablokował w drzwiach. Ale na szczęście byli na zewnątrz. A tu jakieś takie śmieci po imprezie zostały. Cassidy nie była chyba pewna, w którą stronę do domu. Bo przecież szła tam, a teraz stwierdziła, że jednak idzie tam. Cassidy, przecież akurat ty jako jedna z nielicznych z rodziny byłej rodziny naukowiec mieszkasz cały czas w tym samym domu. Dobra, chodź tutaj, to sprzątnij, bo jutro będą robale. Ktoś tam na imprezie kibel zatkał, standard. Wesele bez zatkanego kibla to wesele stracone, prawda? A ci kurde się zaczytali w książkach. Super. Kiedyś chyba zdadzą sobie sprawę, że pora iść do domu, co nie? Ten w ogóle czyta Harry'ego Pottera, ta czyta kurde ufolutki, spoko.
Jakie synchro! Otwieramy klub książki. O, właśnie, lubię to wspomnienie też, że Patryk zrobił imprezę taką, wiecie, w stylu spotkania rodzinnego, że było iluś tam simów z rodziny na tej imprezie. Ale teraz może byście się zajęli jeszcze raz sobą, w sensie zorganizowali sobie taką prawdziwą noc poślubną. Czy wy to widzicie? Tak, korzystam z moda, który sprawia, że kiedy oni jadą tą limuzyną na tą podróż poślubną, to istnieje szansa, że kobieta wróci w ciąży. I tak jakby Stacy właśnie jest dowodem, że ten mod działa. Ale wiecie, Stacy przynajmniej faktycznie w tej limuzynie była. Nie to co jakaś tam para w kryształowej dolinie. Co? Czemu nie chcecie? Stacy, po co ty wstajesz? To ty chora jesteś, czy idziesz O. Idziesz żygać. Okej. Chciałam, żeby umyła zęby, ale no nie mamy apteczki. Więc umyj chociaż ręce i idzie do tego męża. Ta znowu żygać wstała, przecież dopiero żygałaś. Ja mam nadzieję, że nie żygasz tak często, bo to jest ciąża mnoga, prawda? Co, i ten awans będzie musiał poczekać. No cóż, jakie tutaj jeszcze gówniarze z was. A teraz to już małżeństwo. Dziecka się spodziewacie. Jak ten czas zasuwa. Ale zażygała ten kibel. Wiecie, generalnie czasami puszczam ciężarne simki do roboty. Nie widzę w tym nic złego tak naprawdę. Kot się ćpie. Ale tak jakby w tym momencie ona jest kasiarzem, więc to nie jest najbezpieczniejsza fucha. Wolałabym, żeby nie doszło tam do żadnych przykrych rzeczy. Musielibyśmy też popracować nad umiejętnościami Mii, bo sporo jej brakuje. W zasadzie <laughs> wszystkiego jej brakuje. O, Luke, cześć. Fajnie cię widzieć. I majster musiał ten brudny, zażygany kibel odtykać. Nie zazdroszczę. No, przez ciebie. Wszystko przez ciebie. Dzień w pracy się dłuży i wydaje się, że nikt nie jest w stanie dobrze pracować. Kolega proponuje urządzić 5-minutową zabawę taneczną i kilku współpracowników zaczyna pląsać mimo braku muzyki. Czy Mia powinna dołączyć do tego spontanicznego tańca, czy zostać na miejscu na wypadek, gdyby to nie wypaliło? Przyłącz się, no ja myślę, że ona jest jeszcze w takim, wiecie, imprezowym nastroju. Mia nie zamierza opuścić przerwy na taniec, bez względu na to, jak będzie krótka czy nieporadna. Wstaje i zaczyna wykonywać kroki taneczne. Wkrótce cały zespół tańczy do niesłyszalnej muzyki i po 5 minutach wszyscy czują się lepiej. Mia zyskuje nieco entuzjazmu wobec muzyki i tańca. Uródź coś ładnego, dobrze? Przede wszystkim pojedynczego, jeśli można. Ojej, Kitko zaczepia naszego uroczego pana sprzątacza.
Oh, Kumbundija.
Oh, Liboshi.
Ojej, Darek Lato podczas pracy miał wypadek. No patrzcie, po prostu przechodził sobie chodnikiem i satelita spadła. Niesłychane. Jak to się mogło stać? Tego nie wiem. Także papa, fajnie było poznać. Chyba Kitku będzie za tobą najbardziej tęsknić, bo akurat Kitku cię lubił. Ojoj, jak mi przykro. Ojej, a on miał pragnienie założenia rodziny. Ups. Dobra, przenieście. Aha, ciebie nie ma w domu. Stacy, przenieś ten nagrobek. Oczywiście satelitkę sprzedamy. Nie ma to jak 2000 za nic. Musiałabym wejść na ten cmentarz i te groby kiedyś poukładać, bo to nie pierwszy, który tam wylądował. W ogóle Juan musiałby stamtąd zabrać nagrobek Konstancji, skoro on już... Papa. Chowa te nagrobki wszystkie tam sobie w tej swojej super tajnej bazie. Stacy, co się znęcasz nad biednymi motylami? Tylko kto nam po imprezie posprząta? Znaczy, mam nadzieję, że on już zdążył ogarnąć większość. Chyba tak. To okej. Patryk chce przyprowadzić Monikę Ser... Oj, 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 a my jej nie zaprosiliśmy na wesele. <laughs> No, przyprowadź. No, taki afterek może, co? Jak trzasnęła drzwiami, widać, że zła.
Że niby się przyjaźnimy, ale na wesele to mnie nie zaprosiłeś.
Dobra, ja myślę, że to będą jakieś punkty do przydzielenia za ten ślub. Co? Jeden aż. No dobrze. Więc ja dam ci tych dobrych przyjaciół. Stacy też ma jeden. To tu bym w tą wiedzę poszła. U ciebie też bym poszła w tą fortunę. Chociaż nie, może tutaj będziemy już wbijali pracę, żeby mieć ten instynkt przedsiębiorcy, bo to jest przydatne. A ty se miej, o, niesamowitą atrakcyjność. Proszę bardzo. Ale w sumie jak na Sima, który ma jako drugorzędną romansowanie, jest bardzo grzeczny. Nic mu się tutaj takiego nie generuje dziwnego. Musiałabyś jeszcze coś zjeść, tylko ja nie widzę, gdzie ten Emanuel odłożył resztę tego jedzenia. Aż tu to przyniósł. Serio? Nie pizzę. Też donaty, nie wiem, czy są lepsze. Ona bardzo niepocieszona, że musi w takim beznadziejnym, brzydkim ubraniu chodzić. Ale niestety to, które nosi jako codzienne, nie ma mesza ciążowego, więc przemęczy. Tam zostało już ile? Z 6 godzin? No i właśnie dlatego fajnie byłoby się mi pozbyć, bo zwolniłaby ten pokoik. <laughs> Przysięgam, nie miałam pojęcia, że podczas burzy teleskop ściąga pioruny. Emanuel też chyba nie zdawał sobie z tego sprawy. I co, wstanie, żeby się ścigać w gacie? Typowe Simsy.
Huh?
Oh my. Ooh.
Ciesz się, że nikt nie widział. Tak, ale o trzaśnięciu przez piorun nie ma wspomnienia, szkoda. Teleskop zabójca. No nie, jeszcze nam w drzewo trafił. No pewnie, jeszcze drzewo spal. Mech. No. <laughs> A, burzo. Zaraz ten odgromnik postawię. Jeszcze brakuje, żeby te krzesła się zajęły. Halo, ogień, gaś się. Dobrze, dziękuję. A to wszystko przez to, że Emanuelowi się nie chciało spać i nie mogłam go wysłać do łóżka, więc kazałam mu iść patrzeć w gwiazdy. Jak widać, na dobre mu to nie wyszło. Upsi, upsi, upsi.
Woohoo.
Nie wyłączyłam cutscenek.
Ooh. Urza Kaplonabana.
Zapomniałam.
Huh? What? Sibley? Ramlatige.
Ej, właśnie, przecież nie zrobił ten pasek czarny, dopiero teraz wskoczył. W tym odcinku nawet cutscenki są kopnięte, serio.
Nubu.
No i zaś nie ma paska, halo?
Wabatig.
Co nas z tym dzieckiem? Co to było? Pomocy. Te Simsy są nawiedzone. I oczywiście nie wiem kompletnie, jak ją nazwać. Myślę, że dostanie imię po wdowie po Patryku Swayze.
Boo.
E?
Boo.
Patryk dumny ojciec.
Tus.
Patryk, ty przymule jeden. Chyba go to ojcostwo zaczyna przerastać. O, ale uśmiechnął się, jak Stacy weszła do łazienki. Super. Ty byś mogła się jeszcze przed pracą przespać, bo jesteś taka trochę niedospana. Ciekawe dlaczego... Ej, tu miał być zoom na dziecko. Tylko tu dziecka nie ma. Tu jest dziecko. Wącha pachę Patryka. Ciekawe, kto do sprzątania się wygenerował. Proszę, nie bądź gorszy niż Patryk Lato. Niż Darek Lato. <laughs> Kuźwa. Jaki Alvaro nam się tu wygenerował, proszę państwa. I co matka przyszła srać? Co Kordial ci zamknął dojście do kibla? A w ogóle to mogłabyś troszkę czasu z tą rodzicielką spędzić. Fajnie by było, żeby Iwet poznała wnuka, jak już tutaj jest. Znaczy, no, wnuczkę nawet. Ale wiesz co, ty byś może się zajęła tymi umiejętnościami, których potrzebujesz akurat do pracy. Dobra, zaś kliknęłam. Ja kiedyś mówiłam, że jak gram prywatnie, to po prostu klikam pierwsze lepsze okienko. No i generalnie Stacy otrzymuje niewielką premię, więc spoko. W ogóle, czy ta poduszka nie powinna być pod głową? O nie! Moje dziecko straciło piętkę! Emanuel oczywiście znowu super wyspany. Ale dzisiaj nie ma burzy, więc może niech sobie idzie popatrzeć w te niebo.
<laughs> Okej. Godzina do autobusu, ale może by ci się udało wbić ten punkt? No, no. No. Brawo, idealnie. Aha, a Stacy już znowu na rowerku. Stwierdziła, że musi popracować nad figurą, żeby odzyskać to, co miała przed ciążą. Mia wierzy, że odkryła przeoczenie w technice cięć chirurgicznych opisywanej przez szefa załogi szpitala. Nie jest pewna, czy powinna się odzywać. Stażyści zwykle nie odzywają się podczas odpraw medycznych, ale może nie będzie miała już okazji, by pomówić na ten temat. Mia może podnieść rękę lub spróbować spotkać się prywatnie z szefem w późniejszym terminie. Ja myślę, że takie może nie obrażanie, ale podważanie kompetencji przy wszystkich podczas odprawy nie jest najlepszym pomysłem, więc ja bym spróbowała później po prostu złapać tego szefa. Mia czeka na zakończenie spotkania, a następnie idzie do gabinetu szefa załogi. Pyta siedzącego w pluszowym fotelu z mahoniu asystenta administracyjnego, czy możliwe jest jej krótkie spotkanie z szefem. Po niedługim oczekiwaniu Mia wchodzi do środka i omawia możliwe komplikacje wynikające z zastosowania nowej techniki. Szef jest pod wrażeniem i nagradza ją dotacją za dokonanie odkrycia. Mia otrzymuje 5000 simoleonów i 2 punkty logiki. No ja nie wiem, czy powinnaś pić przed pracą. Dziewczyno, właśnie podjeżdża samochód. <laughs> Nawet nie zdążyła usiąść, wzięła takiego łyka na szybko w biegu. Dobra. Czym my już zdążyliśmy nowemu sprzątaczowi podpaść? <laughs> Panie sprzątaczu! Czy pan jest poważny? Dobra. Emanuel przetrwał tę turę. Mia awansowała. Jak widać, opłacało się zwrócić uwagę szefowi. Ojej, malutka ma urodziny. Stacy też awansowała.
It's who Grebe.
Super. Jakaś taka dobra passa. Dobra, trzeba iść zobaczyć, co z niej wyrosło. Jakaś taka dziwna hipiska. Więc weź tą hipiskę od razu wystać na toaletę i troszkę poucz ją chodzić na dzień dobry. Dlaczego by nie? Emanuel, kurde, wziął, zaczął grać na tej gitarze i w ogóle nie zadbał o siebie. W ogóle fajnie, że ktokolwiek tą małą nakarmił, wsadził do kojca, czy jakkolwiek inaczej się nią zaopiekował. No po prostu super. Jak widzicie, wydarzyło się sporo. Mieliśmy huczne wesele, narodziła się Liza, Emanuel miał bliskie spotkanie z elektrycznością, Mia oświadczyła się Justinowi. Biedna nie ma pojęcia, co on wyrabiał na studiach. W każdym jednak razie widzimy się przy okazji kolejnego odcinka. Postaram się też pamiętać o tym, żeby na koniec tury u Cordiala prowadzić tam Mię, bo nie chciałabym jej zostawiać w skrzyni rodzin, bo to ani zadzwonić do niej, ani się skontaktować, tylko ona byłaby w takim, wiecie, limbo.
A po co? Jak można to rozegrać inaczej? Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie, cieszcie się z małych rzeczy. Do zobaczenia, cześć!